Będzie wyglądało.
Panie ministrze, jestem pod wrażeniem, potężnym wrażeniem pańskich oratorskich możliwości i klasomówstwa. To takie pierwsze moje odczucie, ponieważ jestem człowiekiem bardzo konkretnym i tutaj lokalna społeczność wie o tym. Ja nie lubię się rozwozić, chociaż moglibyśmy pewnie możliwościami klasomówstwa próbować pokonkurować ze sobą. Natomiast lubię bardzo mocny konkret, tak? Nie jestem prawnikiem, nie uczyłem się w tym kierunku, jestem bardziej ekonomem. I ciągle mnie trapi jedno. Po co chcecie wykupować grunty, które nie mają być pod lotniskiem, tak? Ponieważ również zaznaczył Pan tutaj pewne ważne sprawy, tak? To, że mają być prawidłowo traktowani obywatele i spółka, tak, później ma być jakaś. Tylko dlaczego ta spółka Skarbu Państwa? Przypomnijmy może wszystkim, Skarb Państwa to jesteśmy wszyscy my. To jest to, co wy oddajecie z kieszeni swojej, często połowę albo i więcej tego, co zarabiacie, na Skarb Państwa. I teraz dlaczego mieszkańcy tutaj stąd mają być wywłaszczeni, mają być wyrzuceni, a kto inny ma na tym zarabiać? Tu mi nie pasuje i prosiłbym pana, panie ministrze, o konkretną, krótką odpowiedź, tak w 30 sekundach, bo już w tej chwili widzę, że jesteśmy mniej więcej na trzeciej godzinie spotkania. Ja osobiście oceniam to za bardzo zmarnowany czas dla mnie i nie chciałbym się wypowiadać o innych osobach, w jaki sposób to odbierają.
Zmieścić w 30 sekundach.
Już 5 sekund minęło.
Tak.
I takiej odpowiedzi oczekujemy.
Zaraz minie 10. Zaraz minie 10. Szanowni Państwo, to co proponujemy jest ofertą składaną mieszkańcom. Mówiłem to panu senatorowi. To nie ogranicza w żaden sposób działań mieszkańców. Wszyscy ci mieszkańcy, którzy chcą, mogą czekać aż do momentu ustalenia ostatecznej lokalizacji. Po co to robimy? Aby nie tracić później czasu, aby mieć bazę ziemi już w momencie realizacji inwestycji.
Panie ministrze, nie wiem, czy pan sobie zdaje sprawę, że tym, co zrobiliście, uruchomiliście potężny rynek spekulacyjny tutaj w okolicy.
My byśmy prosili, żebyście nas zostawili.
Potężny rynek spekulacyjny i w tej chwili tutaj na tym terenie, gdzie ziemie były w innej cenie, w tej chwili zamarł konkretnie jakikolwiek handel ziemiami, jakimikolwiek, i jak również na obrzeżu, które jest poza tą strefą lotniska, również zamarł rynek handlu. Nie dlatego, że nie ma chętnych, tylko ludzie z tego terenu próbują się dowiadywać i próbują dzwonić i kupować, tylko że Tamci ludzie już wiedzą, że stąd będą wysiedlenia, także trzeba poczekać, bo zapłacą nam po te 40 zł, które pan minister obiecał. I te pieniądze nie zostaną u ludzi, którzy tutaj byli i tutaj się dorabiali. Oni zostaną ograbieni z jednej strony przez państwo, a z drugiej przez swoich współtowarzyszy gdzie indziej, gdzie będą zmuszeni kupić jakąś nieruchomość. Rozumie pan, panie ministrze, tą zależność, czy nie?
Znaczy rozumiem mechanizm.
10 kilometrów stąd, tak?
Rozumiem mechanizm. Mamy sąsiednią gminę.
Uruchomiło się w tej chwili sąsiednie gminy, sąsiednie miejscowości i tak dalej. I były normalne oferty kupna, gdzie można było kupić grunty, tak? A w tej chwili nie można ich kupić, bo właściciele powiedzieli nie, nie, nie.
Mhm.
Teraz to ja już nie mam ceny. Nawet jak ja bym zaproponował pańskie 40 zł, to on mówi, poczekamy 2020, porozmawiamy. Jak będziecie przyparci do muru. Czyli z jednej strony wy nam, tak jak Zbyszek powiedział, wy nam przystawiacie pistolet do głowy, z drugiej strony oni nam przystawiają nóż do gardła. Rozumie pan, panie ministrze, czy nie?
Rozumiem ten mechanizm. Rozumiem ten mechanizm i dla nas oznacza to dla nas tyle, że powinniśmy po prostu bardzo mocno pracować nad atrakcyjnymi nieruchomościami zamiennymi, rozumiem, w otoczeniu. I wtedy dla tych osób.
To też nie jest opcja.
Potrafię powiedzieć,
Tylko,
że koło 900 hektarów, czyli Krajowy Ośrodek Wsparcia Rolnictwa, to jest dawna agencja
A wie pan, od razu na raz wszystkich tu niszczycie.
panie ministrze, ja rozumiem, że można teraz obiecać i powiedzieć i tak dalej.
Wszystko. To prawda i to jest jedna z...
Wszystko, tak. I to miejmy również w pamięci, tak? Natomiast pamiętajmy o tym, co później my, tak? Ja powiedzmy zostaję taką decyzję, że nie będę mógł kontynuować mojej działalności tam, gdzie ją prowadzę. Nie wszystkie grunty moje będą was interesować. Mam się gdzie przenieść, tylko że ja już w tej chwili mam wydane kupę pieniędzy na kolejne pozwolenie na budowę, na rozbudowę gospodarstwa. Już mam wydane, gdzie to was nie będzie interesowało. Inwestycji nie skończę w ciągu tych 2 lat, tak? I teraz ja rozumiem, że mogę się przenieść na swoje grunty obok, tak? Zdaje sobie pan sprawę, ile trzeba biegać i ile trzeba załatwiać wszelkie pozwolenie, żeby wybudować cokolwiek. Ja nie mówię o gospodarstwie kompletnym. W jaki sposób chcecie to rozwiązać? Bo to jest sprawa, gdzie o same dokumenty teraz na rozbudowę u siebie w gospodarstwie musiałem latać prawie 2 lata.
Polska polityka musi być inna. Pokora, praca, umiar, roztropność w działaniu i odpowiedzialność, a przede wszystkim słuchanie obywateli, a przede wszystkim słuchanie obywateli, a przede wszystkim słuchanie obywateli. To są zasady, którymi będziemy się kierować. Koniec z arogancją władzy i koniec z pychą.
Będziemy rozmawiać ze społeczeństwem bezpośrednio. Będziemy rozmawiać z Polakami tak, jak rozmawialiśmy w kampanii. Dialog i współpraca to warunek zrealizowania zadań, które postawili przed nami Polacy. Będziemy rozmawiać, będziemy słuchać i co najważniejsze, będziemy słyszeć, co do nas mówią Polacy. I chcę jasno powiedzieć, zrobimy to, razem damy radę. My będziemy pytać obywateli we wszystkich ważnych dla nich sprawach. Chodzi o ochronę polskiej ziemi. To kwestia, która dotyczy nas wszystkich. Nasz projekt wprowadzi realną ochronę polskiej ziemi przed niekontrolowanym wykupem, który dziś odbywa się z zupełnym pominięciem ducha prawa i w obecnej formule ewidentnie szkodzi polskiej racji stanu. Trzeba podjąć sprawę wyrównywania dopłat dla rolników. Nie może być tak, że polscy rolnicy mają inne, gorsze warunki funkcjonowania niż rolnicy w innych krajach Unii Europejskiej. Chodzi także o przyzwoitość, bo reguły przyzwoitości były w ciągu ostatnich lat wielokrotnie łamane w całej sferze, która służy obsłudze wsi. Dochodziło do różnych nadużyć, na których korzystały jednostki, a traciły tysiące i dziesiątki tysięcy rolników. Skończymy z tym. Inaczej jest w przypadku mediów publicznych. Tu nasz rząd i obecna większość parlamentarna będzie kierowała się jedną przesłanką. Obywatel ma prawo do rzetelnej i obiektywnej informacji. Potrzebne są też zmiany odnoszące się do procesu legislacyjnego, który trzeba zabezpieczyć przed błędami, a także przed pisaniem prawa pod dyktando lobbystów. Obowiązkiem władzy jest też podchodzić do swoich zobowiązań uczciwie i rozliczać się z tego, o czym się mówi, co się deklaruje. Trzeba na końcu kadencji powiedzieć, jaki stan państwa się zostawi. Nasi poprzednicy tego nie zrobili, ale my taki audyt przeprowadzimy. Powiemy Polakom, jaka jest sytuacja polskiego państwa, bo to jest kwestia uczciwości nie polityków, to jest kwestia odpowiedzialności nas, wszystkich polityków, przed Polakami i Polkami, którzy chcą wierzyć w uczciwość swojego państwa. I my powiemy, jaka jest sytuacja i w jakim momencie przejmujemy władzę. Wyręczymy w tym naszych poprzedników. Dzisiaj proszę całą Wysoką Izbę, bez wyjątku, wszystkich Państwa, o taką merytoryczną i zgodną współpracę. Nie dla nas, nie dla naszych ambicji politycznych, nie dla naszych karier.
Pan sobie to teraz wyobraża, że ja przez 2 lata nie mam gdzie, tak, nie mam budynków, nie mam gdzie prowadzić swojej działalności.